Módlmy się na tej mszy świętej o to, żeby Pan Bóg umocnił naszą wiarę i nasze serca, nasze życie, żebyśmy z księdzem Bosco z radością szli za Jezusem i abyśmy mogli ten rok przeżyć jak najowocniej.
W tej szkole ma się dokonać coś wielkiego w naszych dzieciach, w młodzieży. To dokona się poprzez to, że najpierw się zaprzyjaźnimy z Jezusem i z księdzem Bosco.
Nie jesteśmy właścicielami młodzieży, jesteśmy tylko właścicielami systemu księdza Bosco i chcemy przekazując im jednocześnie być tymi, którzy obdarowują czymś wartościowym. W takim, myślę, duchu trzeba patrzeć na nowy rok. Łaska, wyzwanie i radość.
Bardzo piękne wrażenie na mnie sprawiła ta pracownia, ponieważ chemia i fizyka to są nauki doświadczalne, a dzięki temu nowemu sprzętowi, który otrzymaliśmy, będziemy mogli zgłębiać tajemnice tych nauk.
Rozmach, gdzie możemy zobaczyć, jak to jest duże, ile to jest stanowisk, pokazuje tak naprawdę, jak bardzo jesteśmy doceniani w tej szkole i jak ważni są uczniowie dla dyrekcji i innych pracowników.
Pozytywnym aspektem uczestnictwa naszych dzieci w zajęciach w tej szkoły jest poza wzrostem intelektualnym, także otoczenie, które sprzyja nawiązywaniu przyjaźni, zarówno z ludźmi, z koleżankami, z kolegami, jak i z Panem Bogiem.
Mają też bardzo dobrych pedagogów. Ci pedagodzy są osobami, które je znają, które się nimi interesują, dopytują czasami o różne rzeczy i widać, że to są osoby, które mają poczucie, że są we właściwym miejscu.
To na pewno duże emocje, dużo stresu, w sensie, no bo to już klasa siódma, próbne egzaminy, będzie na pewno dużo nauki, mniej luzu. Nowi nauczyciele, nowe przedmioty, to będzie też na pewno bardzo ciekawe przeżycie.
Oczekiwania są takie, jako to, że jestem w klasie maturalnej, że uda mi się dobrze zdać maturę, w czym ta pracownia także pomoże.
Rozpoczęliśmy trzeci rok działalności Zespołu Szkół Salezjańskich Don Bosco we Wrocławiu. Nowy rok, rok pełen nadziei, pełen pozytywnych planów. Przede wszystkim cieszy nas to, że tak wielu młodych ludzi, dzieci, rodziców zawędrowało do naszego zespołu szkół. Stajemy się coraz liczniejsi. To dobry znak, że ksiądz Bosko promieniuje, ksiądz Bosko przyciąga i nasze szkoły stają się dobrym środowiskiem wychowawczym. Zależy nam na tym, żeby rzeczywiście absolwenci naszego przedszkola, naszej szkoły podstawowej, liceum, technikum stawali się dobrymi chrześcijanami i uczciwymi obywatelami i dokładamy wszelkich starań, żeby pod każdym względem nasze szkoły salezjańskie były dobre i szczęśliwe dla uczniów. To nie tylko troska o to, aby system księdza Bosko połączyć z innowacyjną formą edukacji, która polega na tym, by uczeń był twórcą, by był kreatorem, by był zainspirowany, ucieszony lekcją, odkrywaniem tajemnic wiedzy, ale to także troska o to, aby nasza infrastruktura stawała się coraz lepsza i jesteśmy po pierwszym etapie termomodernizacji budynku przy ulicy Świętokrzyskiej. On pięknieje, staje się coraz bardziej ciepły, ale też coraz bardziej ekologiczny. Chcemy, aby to nasze środowisko też umacniało wiarę, bo przecież tego nam bardzo potrzeba.